Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest telewizja wPunkt i wywiad polityczny. Moim Państwa gościem jest poseł Jarosław Sachajko z ugrupowania Kukiz-15. Dzień dobry.
Dzień dobry, Kukiz-15, demokracja bezpośrednia.
W pierwszej części porozmawiamy o Jowach oraz poruszymy także temat aborcji. Stoi pan na czele zespołu do spraw zmiany ordynacji wyborczej. Czy Prawo i Sprawiedliwość faktycznie będzie wiarygodne i poprze JOWy?
No, panie redaktorze, jak na razie Prawo i Sprawiedliwość wywiązuje się z ustaw, z naszych umów, z porozumienia programowego. Ustawa antykorupcyjna już została podpisana przez prezydenta. Ustawa dotycząca konopi medycznych jest złożona, było pierwsze czytanie. Na najbliższym Sejmie myślę, że już będzie właśnie miało pierwsze czytanie ustawy o konopiach medycznych. Przez Sejm przeszła ustawa, aby rolnicy mogli w swoich siedliskach prowadzić pozarolniczą działalność gospodarczą bez horrendalnych kosztów odralniania gruntu pod stodołą czy oborą. No i na ostatnim Sejmie również przegłosowaliśmy i tu już była bardzo szeroka, szeroka taka koalicja jakby dla tego projektu, aby w piątki i sobotę samorządy musiały udostępniać rynki, miasta rolnikom do sprzedaży bezpośredniej, tak aby konsumenci mieli dostęp do zdrowej, smacznej żywności z lokalnego rynku.
Jeszcze tak trzymając się Jowów, czy nie obawia się pan, że jednak to trochę zacementuje polską scenę polityczną i de facto wszelkie mniejsze ugrupowania zostaną zepchnięte na margines i Platforma Obywatelska z PiS-em przez to będą miały faktycznie już duopol i będzie dwusystemowy system, znaczy dwupartyjny system w Polsce?
Panie redaktorze, trzeba byłoby sobie odpowiedzieć na pytanie, na czym nam zależy. Czy nam zależy na tym, żeby do parlamentu byli wybierani najlepsi parlamentarzyści, najbardziej znane osoby w danym powiecie, osoby, które są popierane przez lokalną społeczność, czy zależy nam na spadochroniarzach, posłach, którzy jedno mówią, a co innego robią, na takich, którzy tylko opowiadają, a nie pomagają społeczeństwu. Co do zacementowania, to właśnie przy ordynacjach jowowskich mieszanych mamy dużo więcej ugrupowań w parlamencie niż jest w Polsce obecnie. No, w Wielkiej Brytanii jest 10-11 ugrupowań politycznych i są również posłowie niezależni, nie należący do żadnego ugrupowania.
Ale dominują dwie partie.
Będą dwie duże partie przy czystych Jowach, bo tutaj rozmawiamy o systemie mieszanym. W tej chwili jest taka zgoda Prawa i Sprawiedliwości, aby pracować nad taką ustawą i to już jest dobry krok w bardzo dobrym kierunku.
Bo często właśnie się mówi, że są dwie duże partie. Tylko jak popatrzymy na statystykę, to ze statystyki pamiętamy, że właściwie każda populacja wygląda tak samo. Taki kapelusik pamiętamy. No i ten kapelusik pokazuje, że ludzie są najwięcej wokół centrum. Jedni trochę na prawo, drudzy trochę na lewo. I dlatego są dwie duże partie, bo tak społeczeństwo jest. I później mamy te ogony i tam są te mniejsze ugrupowania i ci posłowie.
Tylko czy ten kapelusz nie będzie w tym wypadku jednak odstał do góry nogami? Wybory do Senatu w Polsce wskazują na to, że jest nadreprezentacja. 60% głosujących nie ma swojej reprezentacji, którzy brali udział w głosowaniu do Senatu. Więc de facto mamy reprezentację 40%, czyli mniejszościową. Czy ten kapelusz nie jest odwrócony?
No po pierwsze, kapelusz nie jest odwrócony, bo ja powtórzę to, co już powiedziałem. Na jakich posłach nam zależy? Na takich posłach czy senatorach, którzy są reprezentantem większości danego okręgu, czy na posłach rozdrobnionych, których nikt nie zna, którzy nic nie zrobili dla danej społeczności. I to jest zaleta. Przy Senacie tam mamy kolejne duże zaburzenie, bo Senat to są zbyt duże okręgi, żeby znać te osoby. No i drugie zaburzenie, jakie jest, skoro w Polsce mamy właśnie proporcjonalne wybory wszędzie, no to ten Senat tak jakby się przyklejała ta proporcjonalność, ta kokarda partyjna jest tam bardzo ważna. A przy właśnie JOW-ach i przy ordynacji mieszanej to partie zapraszają tych znanych ludzi. Partie mówią, a czy ty byś chciał od nas wystartować, jesteś rozpoznawalny, taki mamy program, ty się z nim zgadzasz, wystartuj spod naszego szyldu. I taki poseł czy senator wówczas powinien być taki niezależny, bo on jest znany w tym środowisku i to środowisko go pilnuje, czy on spełnia swoje obietnice wyborcze. Przy ordynacji, jaką mamy, to tak naprawdę poseł się nie liczy. Tam się liczy szef partii, tej drugiej czy trzeciej, który wpisuje danego posła na listę wyborczą.
Nie ma pan obaw, że przy JOW-ach w dalszym ciągu szef partii będzie wystawiał te jedynki?
Nie, bo wtedy mamy, bo to nie chodzi o moje obawy. Mamy przykłady na świecie. Takim, tak powtórzę, najlepszym przykładem jest Wielka Brytania, bo oni mają podobną liczbę posłów na 1000 mieszkańców, czy na 100 tysięcy mieszkańców, czy na milion, tak jak jest w Polsce. Bo idealnie jest wtedy, kiedy jest jeden poseł z jednego powiatu, bo wtedy wiemy, kim ta osoba jest, znamy tę osobę.
No to jest tak, to jest prawda. Chciałem jeszcze przejść do rzeczy, którą pan poseł wspomniał, mianowicie zakazu handlu w niedzielę oraz pomysłu, który pan poseł zgłosił. Mianowicie zakaz handlu nie miałby dotyczyć rolników. Wydaje się to całkiem fajny pomysł, zarówno dla sprzedaży detalicznej przez rolników, jak i też dla społeczeństwa.
Natomiast czy to rozwiązuje problem rolników, chociażby problemy, które zgłasza AGROUNIA i Michał Kołodziejczak? Czy rolnicy w ten sposób odczują jakąś realną zmianę, czy w dalszym ciągu jednak monopol na żywność będą miały dyskonty i te duże sieci handlowe?
To, co zrobiono w Polsce paręnaście lat temu, pozwalając na budowę supermarketów w centrach miast, to jest skandal, ale niestety z nim musimy żyć. Dlatego jedna ustawa nie rozwiąże problemów rolniczych. No, jeżeli się pan redaktor zapoznałby z obywatelskim programem rolnym KUKIZ-15, który jest na stronie sachajko.pl i tam mamy szereg ustaw, bo rolnictwo ze sobą jest powiązane. To jest tylko jeden elemencik, który pozwoli rolnikom na to, żeby w piątki i soboty bezpłatnie w dobrych miejscach w miastach mogli sprzedawać swoje produkty. To rozwiąże problem tych małych i średnich rolników, którzy będą zarabiali pieniądze na wszystkich łańcuchach dostawy żywności.
W dalszym ciągu to będzie jednak sprzedaż detaliczna, a te duże sieci korporacyjne, duże sieci handlowe w dalszym ciągu będą w sposób nie do końca uczciwy wobec polskich rolników utrwalały monopol swój.
Ma pan rację, ale to jest pełna zgoda, ale w tej chwili analizujemy rozwiązanie włoskie, bo we Włoszech 20% właśnie produktów jest sprzedawanych właśnie z lokalnego rynku i supermarkety muszą to sprzedawać. Jest rozwiązanie francuskie, gdzie się właśnie mówi, że w supermarketach musi być tam 51% żywności z lokalnego rynku. I nad tym wszystkim w tej chwili pracuję. Tutaj, tak jak powiedziałem, jest to jedna ustawa, taki pierwszy krok. Ja tak naprawdę nic wielkiego nie wymyśliłem, bo w Europie Zachodniej, w Europie Południowej takie rozwiązania funkcjonują.
A co pan sądzi o postulatach Agrounii Michale Kołodziejczaku, który wydaje się, że rośnie na taki głos polskiej wsi?
Tak, bo jest to młody człowiek, którego popieram z tego powodu, że dotychczasowi liderzy promowali tylko siebie, a on pokazuje rzeczywiście realne problemy, jakie są w rolnictwie. Nie popieram tych jego barwnych happeningów, które robią, gdzie jest wyrzucana żywność, gdzie są blokowane centra miast i palone opony, bo to jest...
A może właśnie tędy droga, żeby jakiś protest przyniósł swój efekt i był skuteczny, to po prostu musi dać się bardziej we znaki.
Droga jest jednak przez zmianę ordynacji wyborczej, bo posłowie muszą zacząć działać na rzecz społeczeństwa, a nie tylko myśleć o swojej partii i o sobie. I dlatego powstał zespół. Tu ma pan rację pod tym względem, że jak rolnik będzie strajkował i nie będzie uprawiał swojego pola, no to nikt tego nie zauważy. Tylko, tak jak mówię, co innego jest strajkować, nawet blokować ronda, a co innego rozrzucać żywność i palić opony.
Rozumiem. Natomiast wydaje się, że jednak Michał Kołodziejczak jest całkiem, całkiem skuteczny. Też się ostatnio z ministrem rolnictwa spotkał i wydaje mi się, że taka forma protestów jednak może być bardziej skuteczna niż chociażby protest pielęgniarek i Białe Miasteczko, które jest tak naprawdę nikt nie podszedł z nimi do realnych rozmów.
Tu myślę, że pan zwraca uwagę na to, że mamy te korporacje zawodowe czy związki zawodowe, które są po prostu nieskuteczne, bo znowu promują danego lidera i liderzy, tak jak w wielu organizacjach rolniczych, ci liderzy organizacji dogadują się z ministrem, bo on im jakieś tam frukty daje i ręka rękę myje, jest fajnie.
Chciałbym jeszcze przejść do innego aktualnego tematu. Mamy mniej więcej teraz rocznicę orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, która zradykalizowała prawo aborcyjne w Polsce. I przytoczę teraz tutaj jedną z najnowszą sprawę. Matka 30-letniej Izabeli, która zmarła na sepsę po obumarciu płodu, ujawniła SMS-y od córki. I przytoczę teraz te SMS-y. Dziecko waży 485 gramów. Na razie dzięki ustawie aborcyjnej muszę leżeć. I nic nie mogę zrobić. Zaczekają, aż umrze lub coś się zacznie, a jeśli nie, to mogą spodziewać się sepsy. Przyspieszyć nie mogą, musi albo przestać bić serce, albo musi się coś zacząć. Historia się skończyła absolutnie tragicznie. 30-letnia Izabela zmarła. Czy to nie jest, czy w ten sposób się właśnie nie kończy zaostrzanie prawa aborcyjnego?
Panie redaktorze, no zupełnie nie. Ci lekarze, którzy no, doprowadzili do tej śmierci, powinni stanąć przed sądem i sąd powinien ich ukarać, bo tutaj możemy nawet mówić o podwójnym morderstwie.
Dwóch tych lekarzy zostało zawieszonych, tylko czy to jest kwestia tych lekarzy, oni się po prostu bali.
Ale ja o czym innym chcę powiedzieć.
Ze względu, oni nie są prawnikami, oni nie potrafią interpretować prawa.
No ale jak się boją, to niech idą gdzie indziej. Tu nie ma co interpretować, bo oni powinni...
Tylko oni nie mogli się zająć leczeniem i walką o życie, tylko oni po prostu wychodzi na to, że z tego powodu, że się bali, nie podjęli działań.
Panie redaktorze, to jest... No, czyli tak. No, a oni powinni podjąć te działania. To tak jak jest jakiś wypadek i ktoś czeka nie wiadomo na co. Ta kobieta powinna być ratowana i to dziecko powinno być ratowane. Ja nie wiem, jak można czekać na to, że ktoś umrze. No to dziecko powinna być próba uratowania.
No, z tego, co wiadomo, już dziecka nie udało się, nie było możliwości uratowania dziecka, natomiast była możliwość uratowania kobiety, gdyby jednak dokonano tego zabiegu, jak już...
Nie, nie. Panie redaktorze, kobieta przyszła do szpitala z żywym dzieckiem. I lekarze nie podjęli próby ratowania tego dziecka, a przez to w ogóle sobie tego nie wyobrażam. No, czekając, aż dziecko umrze, doprowadzili do śmierci matki. Tak naprawdę wydaje mi się, jest to podwójne morderstwo.
Nie obawia się pan poseł więcej takich tragicznych przypadków w Polsce, gdzie tak naprawdę no, największą ofiarą jest tutaj ta kobieta.
poseł
Która zresztą
Nie, nie, tam mamy dwie ofiary. I dziecko nie żyje, i kobieta nie żyje.
tylko jedno może było ocalić. I nie obawia się pan poseł więcej ilości takiej...
A skąd pan ma taką wiedzę, że jedno można było ocalić? Na pewno a dlaczego dwóch nie można było ocalić? No, być może tak.
Nie znam tej sprawy tak bardzo, natomiast jestem przekonany, że choć, że nie wszyscy musieli umrzeć, a na pewno kobieta mogłaby przeżyć, gdyby lekarze nie bali się tego prawa, które obecnie w Polsce obowiązuje.
Ale oni się nie mają czego tego prawa bać. Prawo jest jasne. Trzeba ratować życie kobiety. I tu nikt nie ma żadnych innych, nie ma innej wykładni. Takie prawo jest.
A nie obawia się pan poseł wzrostu podziemia aborcyjnego w Polsce, które wiadomo, że jest ani nie jest bezpieczne, ani kontrolowane?
No ale czego pan ode mnie oczekuje? Że ja się będę zgadzał na zabijanie dzieci, dlatego że mają miesiąc, dwa, trzy?
No, wszyscy ludzie, którzy będą chcieli dokonać aborcji, to nie dokonają jej. Tylko w warunkach nieszpitalnych, niebezpiecznych i też ulegających godności człowieka.
To, a może, ale to porozmawiajmy. Ktoś chce się napić wódki i później siada do samochodu i przez to, że jemu się udało, nie został złapany, powinniśmy nie karać pijaństwa na drogach i to jest
No nie chciałem porównywać pijaństwa na drogach do...
zabijania ludzi.
No to nie jest zabijanie ludzi. W momencie, kiedy ciąża zagraża zdrowiu i życiu
No nie. Ale pan mnie, oczywiście dlatego powiedziałem, że ta kobieta powinna być uratowana i powinna być próba uratowania tego dziecka, a lekarze siedzieli i czekali, aż dziecko umrze.
kobiety, no to nie jest, to nie, proszę nie porównywać tego do...
No to po prostu jest skandal. Ale zabijanie dzieci, bez względu na to, czy mają miesiąc, dwa, trzy, czy 9 miesięcy, tak jak w niektórych państwach jest, że można zabić dziecko wkrótce przed porodem.
Że to jest kwestia definicji też tego. Wiadomo, że w ciągu 9 miesiąca to już możemy mówić o dziecku, natomiast w ciągu pierwszych tygodni to jednak według wiedzy biologicznej niekoniecznie. Natomiast jednak jak spojrzymy jeszcze, panie pośle, jeśli spojrzymy jeszcze na kraje, w których prawo aborcyjne jest bardziej liberalne, to tych aborcji tam nie ma więcej wcale.
No nie, no proszę pana, po pierwsze pan mówi o tygodniach. Panie redaktorze,
I nie ma tylu tragedii ludzkich, bo to są ludzkie tragedie de facto.
tak, są również tragedie tych dzieci, które są zabijane, tak? Jeżeli pozwolimy na to, co skrajna lewica chce, żeby można było zabijać dzieci o to, bo mi się nie podoba, bo akurat nie w tym miejscu, nie w tym momencie jest to dziecko, to za chwilę ktoś wymyśli takie prawo.
Że to jest... Panie pośle, pytam natomiast o to, o kraje, gdzie jest bardziej liberalna aborcja niż w Polsce i gdzie tych aborcji wcale nie ma więcej, jeśli spojrzymy na odsetek.
Ale są kraje, gdzie można dużo więcej alkoholu wypić i ludzie jeżdżą. Czy uważa pan, że u nas też tak powinno być?
Ale no, to nie jest do końca rzecz, którą można...
Są kraje, gdzie jest kara śmierci dozwolona. Czy to jest taki przykład, który powinniśmy w Polsce zastosować?
No to zostańmy jednak przy aborcji i przy tym problemie. Nie?
No ale to pan próbuje relatywizować ludzką śmierć. Jeszcze raz, Spartę mieliśmy II wojnę światową, gdzie również pewne nacje nie miały żyć, bo się komuś to nie podobało. Życie i zabijanie idzie w jedną stronę. Tu się nie da cofnąć. I dlatego powinniśmy szanować nasze życie od poczęcia do naturalnej śmierci.
Czy to jest szanowanie? Tak, tylko że ten problem też bardzo często nie dotyczy osób w dużych miastach, tylko on dotyczy bardzo często kobiety, które są wykluczone, żyją w małych miejscowościach, nie mają dostępu do badań, nie mają dostępu do niczego, nie mają dostępu do lekarza.
Nie wiem, po pierwsze,
I tak naprawdę to są ludzie, którzy są ewidentnie po prostu poszkodowani. I to jest dalsze wykluczanie wykluczonych, dalsze wykluczanie wykluczonych.
no są poszkodowani. I są poszkodowani przez tych wszystkich cwaniaków polityków, którzy przez lata nie Nie dofinansowali służby zdrowia, przez lata zmniejszali nabory na studia medyczne, przez lata nie płacili lekarzom i straciliśmy bardzo wielu lekarzy, którzy wyjechali za granicę. Więc to jest rzeczywiście zbrodnia na polskim społeczeństwie, ale powtórzę, ja obawiam się takiego prawa i ja za nim nie zagłosuję, które będzie pozwalało zabijać dzieci, zabijać osoby starsze.
A co KUKIZ-15 w takim razie zrobiło dla tych, skoro jesteście jako ugrupowanie za zakazem aborcji, to co zrobiliście w takim razie dla tych wszystkich osób, które na przykład kobiet w ciąży, które noszą uszkodzone płody z wadami różnymi i w jaki sposób chcecie pomóc tym ludziom? Bo nie można po prostu tak zakazać i zostawić ich na pastwę losu.
Ale rzeczywiście nie, tak nie jest, wcale tak nie jest, bo jeżeli pan by przejrzał prawo rodzinne, to jest, a szczególnie w takich.
A tak de facto jest. Czy jest dostęp do lekarzy w Polsce? Czy na prowincji, szczególnie jeszcze w czasach COVID-u, jest dostęp do ginekologów, jest dostęp do badań? Nie ma.
Czyli pan redaktor proponowałby, idąc pana redaktora tokiem myślenia, skoro mamy za mało lekarzy, to pozwólmy ludziom umierać na ulicach.
Może trzeba zadbać jednak najpierw o tą opiekę, a nie zakazy.
Oczywiście trzeba, ale to...
Więc dlatego pytam się, dlatego, co KUKIZ-15 w tym celu zrobił, będąc za zakazem aborcji?
Panie redaktorze, no, na początku mówiłem, co KUKIZ-15 zrobił. Na razie mamy 4 posłów tylko i nie jesteśmy w koalicji rządzącej. My mamy tylko porozumienie programowe na jakąś okoliczność. Tutaj na ostatnim Sejmie przegłosowaliśmy ustawę, która tym kobietom, fantastycznym kobietom, które poszły na wcześniejsze emerytury po to, żeby się opiekować swoimi niepełnosprawnymi dziećmi, wyrówna im do 2000 te marne emerytury, które mają, z tego powodu, że właśnie opiekowały się swoimi dziećmi. Więc jeżeli pan redaktor ma jakiś pomysł...
Do 2000, pan poseł powiedział.
Tak, bo w tej chwili
2000 to nie są pieniądze, za które można godnie żyć w Polsce.
ma pan rację i mam nadzieję, że w następnej kadencji KUKIZ-15 nie będzie miał 4 posłów, a 50, 70, żebyśmy mieli realny wpływ na rządzących. No, cudów nie potrafimy robić.
A tak jeszcze już kończąc ten temat, jak już poruszył pan poseł ilość posłów KUKIZ-15, no póki co jest jednak trochę mniej niż na początku, gdy Paweł Kukiz wystartował z ugrupowaniem i startował w pierwszych wyborach. Jaka jest wasza przyszłość w ogóle? W jaki sposób chcecie ułożyć teraz współpracę z PiS-em, co do następnych wyborów?
No, współpracę z PiS-em mamy ułożoną, jest porozumienie programowe.
A co was dzieli?
No, chociażby ostatnio zagłosowaliśmy przeciwko podnoszeniu akcyzy. No, niestety i Lewica, i Platforma jakoś się nie zmobilizowały, bo można było to podwyższenie akcyzy zablokować, jeżeli by te dwa ugrupowania przyszły na salę plenarną i zagłosowały.
Budujemy własną partię, mamy zarejestrowaną partię K15, która ma swoją stronę, można się zgłosić i chcemy do następnych wyborów parlamentarnych wystartować z partią K15.
A nie obawiacie się, że współpraca z PiS-em skończy się tak jak współpraca Samoobrony z PiS-em, współpraca Ligi Polskich Rodzin z PiS-em, że po prostu staniecie się przystawką i w pewnym momencie ten hegemon was zje?
Jak na razie widzi pan, że nie jesteśmy przystawką, bo po pierwsze realizujemy nasze obietnice wyborcze,
No tylko dlatego, że PiS potrzebuje większości.
no ale tylko
Chwilowo, po tym, że jak Porozumienie odeszło.
dlatego, że coś się dzieje, inne rzeczy się dzieją. No to jest jakaś pewna kolej rzeczy i jakiś układ, który się stworzył rzeczywiście w parlamencie. Tylko proszę zobaczyć, jak my go ciekawie wykorzystaliśmy. Nie chcieliśmy ministerstw, nie chcieliśmy spółek Skarbu Państwa, tylko chcemy zrealizować nasze postulaty wyborcze. I to, mam nadzieję, wyborcy zauważą, że nie jesteśmy jakimiś takimi kuglarzami politycznymi, którzy jedno robią, jedno mówią, a drugie robią, tylko my robimy i wykorzystujemy każdą sytuację, żeby zmienić ordynację wyborczą, sądownictwo, czy byt tych matek, o którym powiedziałem, czy rolników, bo tutaj jest bardzo dużo projektów ustaw, które wkrótce kolejnych pojawią się.
Dobrze, dziękuję bardzo. To był wywiad polityczny. Moim i Państwa gościem był poseł Jarosław Sachajko z ugrupowania KUKIZ-15.
KUKIZ-15, demokracja bezpośrednia.
15? Bezpośrednio, tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.